Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj przed nami coś wyjątkowego, bo jak tylko dowiedziałem się, że Pazdan dostał kartę Team of the Season, jak widzieliście 87 overall, niebieska karta, o taka picobello, naprawdę cudownie to wygląda, to stwierdziłem, że fajnie byłoby zrobić z nim skład, ale po co go dawać na środek obrony? Dajmy go na atak, jak zwykle, dlaczego by nie? I tym właśnie zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Pazdan powędruje na atak, jak widzicie, tak prezentuje się jego karta. 87 overall, 86 defensywy, 88 fizyczności. On ma 5 gwiazdek słabszej nogi, co będzie można fajnie właśnie wykorzystywać, grając z nim na napastniku. Zapłaciłem za niego 21 tysięcy tylko. Ma 64 tempa, więc zrobiłem mu małego boosta już i wrzuciłem mu styl gry Hunter, czyli daję mu to boosty do strzałów oraz do szybkości, ale oczywiście to nie wszystko, bo tego zawodnika trzeba potraktować po mojemu, że tak powiem, więc dorzucimy mu od razu soczek plus 10 do wszystkiego. I teraz Pazdan, albo Pazdaninho, jak będę mu mówił, ma 76 tempa i 70 strzałów. Teraz to wygląda naprawdę solidnie, a tak prezentuje się cały skład, który sobie zbudowałem dookoła Pazdana. Chciałem przetestować sobie tych dwóch zawodników, bo naprawdę wyglądają super. Po pierwsze Bruma, który ma 98 tempa, jak widzicie, 4 na 4 gwiazdki, jest Portugalczykiem. A z drugiej strony mamy Martinsa, który ma również 98 tempa, 82 strzałów i również ma 4 na 4 gwiazdki, więc te dwie karty są bardzo, ale to bardzo podobne. Oj, oj, oj. Także reszta składu, jak widzicie, to jest kombinacja Portugalczyków i tutaj zawodników też Ligi Tureckiej, żeby to wszystko ładnie się łączyło. Na środku dorzuciłem sobie jeszcze Pereirę, Danilo Pereira, 53 tysiące. Zobaczcie, jak wygląda jego karta, naprawdę niesamowicie. W sumie przypomina mi trochę Kante ta karta, nie wiem dlaczego, ale tak jak patrzę na statystyki, nawet sobie porównam teraz na szybko. Wiadomo, że to tempo u Pereiry akurat jest słabsze, strzały też, ale zobaczcie, defensywa i fizyczność, no dość podobna. Zobaczmy na skład mojego pierwszego przeciwnika, jak to wygląda. 4-2-3-1 formacja, drugi wariant, 81 rating i 100% zgrania. Mamy też legendę wypożyczoną, także no taki no, standardowy składzik, tańszy trochę, startowy, że tak powiem. No zobaczymy, jak się będzie mu grało i jak będzie grał oczywiście Pazdan na ataku, którego już oczywiście wpuszczam. Oj, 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 zaczęło się niezbyt dobrze. Beirin strzela bramkę na 1-0 w 24 minucie spotkania. Jeszcze wpuścił mój przeciwnik chyba Suareza sobie, więc ten jego skład no już nie jest taki słaby, jak się wydawało na początku. No, trzeba uruchomić Pazdana, który już jest na murawie. Tylko jeszcze nie oddałem żadnego strzału na bramkę, także na spokojnie. Pazdan w polu karnym. Pazdan pierwszy strzał, ale zablokowany. Co tu się jeszcze działo pod bramką mojego przeciwnika? Zamieszanie, ale już coś się wydarzyło przynajmniej. Przynajmniej Pazdan już powoli, powoli coraz bardziej widoczny.
Piękne podanie do Pazdana, Pazdan w polu karnym, aj, pierwszy celny strzał, ale troszkę daleko było do bramki, no mogłem chyba troszkę bliżej podejść, ale bałem się, że właśnie obrońca odbierze mi piłkę. Już 60. minuta spotkania, nie mogę w ogóle się przedrzeć pod jego bramkę, no jeden strzał oddałem w tym meczu, no on oddał dwa, tak sobie gra i gra powoli piłeczką, a ja tak biegam i próbuję cokolwiek zrobić, ale naprawdę no bardzo mało się dzieje w tym spotkaniu ogólnie. No, może teraz Martins do Pazdana, Pazdan w polu karnym, Pazdan, <laughs> tak jest! 1-1 i pierwsza bramka Pazdana. On to rozegrał, on to skonstruował, on to stworzył i on to wykończył. Zobaczcie, coś pięknego, idealny, mocny, taki soczysty strzał w polu karnym. Mamy remis, wracam do gry i Michał Pazdan strzela swoją pierwszą bramkę. Ja właśnie tak nie wiedziałem teraz, czy podejść, czy zostać przy tym właśnie zawodniku, który ma piłkę. <laughs> No i jednak strzelił i mamy 2-1, ale to trochę błąd bramkarza był, tak mi się wydaje, bo on nie powinien tego wpuścić, to był taki strzał, no wiem, że po długim, ale nie aż taki perfekcyjny. I koniec tego spotkania. Niestety przegrywam 1-2 po bramce Pazdana i po głupio straconej bramce właśnie na 2-1. Najlepszym zawodnikiem okazał się Bellerin w zespole mojego przeciwnika. Zobaczmy też jeszcze, jak to wyglądało, jeśli chodzi o statystyki. Dwa strzały celne, mój przeciwnik 5 strzałów celnych. Ogólnie naprawdę bardzo mało się działo w tym meczu. On miał prawie 60% posiadania piłki, więc no holował, rozgrywał i tak na spokojnie. No cóż, Pazdan bramkę strzelił, ja jestem zadowolony, tylko szkoda, że wynik nie taki, jakbym tego chciał, ale przed nami jeszcze jedno spotkanie. Zobaczmy w takim razie na skład mojego drugiego rywala. <laughs> Zbustowany jeszcze bramkarz. Oj, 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 to będzie wyzwanie, to będzie wyzwanie. Co jest? Rzut karny za co? No ja tam bramkę strzelałem w ogóle teraz w tym momencie. Swoją drogą, koleś ma najbrzydsze możliwe stroje ever, chyba tak mi się wydaje. Żeby to był jeszcze Rage Quit na początku, ale za co jest ten rzut karny? Wbiegałem do... O, co za wślizg! Dlaczego on zrobił taki wślizg beznadziejny? Po co? No niestety Pazdana jeszcze nie ma na murawie, nie zdążyłem go zmienić. W takim razie zróbmy coś takiego. Bruma, podcinka w środek, tak jest. I teraz można zrobić zmianę i wpuścić Pazdana. 1-0, trzecia minuta spotkania, no jest dobrze. Szkoda, że Pazdana nie było, bo to pierwsza bramka by jego była już w tym meczu. Ależ to zrobił Pazdan, Pazdan w polu karnym, on to już musiał wykończyć, 2-0. Jak to jest możliwe? Pazdan w roli napastnika strzela takie bramki, w taki sposób radzi sobie z obrońcami. Mamy 2-0 i to mogła być już druga bramka. Dobra, już tak nie będę mówił, że mogła być, no bo nie jest. Szkoda, że go po prostu nie było na początku spotkania, kiedy był rzut karny. Ale mamy 2-0. Oj, chyba będzie 2-1. Pięknie Patricio, ale to obronił. Tam jeszcze Embolo właśnie wyszedł sam na sam. Byłem pewien, że to będzie bramka. No ale Patricio na posterunku.
<laughs> To jest przecież niesamowite. Pazdan, druga bramka, 37 minuta spotkania. Oczywiście tutaj większość akcji też wykonał bodajże Bruma. O tak, tutaj podał właśnie do Pazdana. Ale patrzcie, przyjęcie, znów zgubienie obrońcy, mocny strzał, tym razem między nogami kolejnego obrońcy. No i to jest jego druga bramka w tym spotkaniu. To co, lecimy po hat-tricka. Ale piękne podanie do Martinsa, do Martinsa, idealnie. A Pazdan jest tutaj i strzela. Nie, słupek! Chciałem specjalnie właśnie poczekać i podać do niego, żeby miał hat-tricka. No nie wierzę w to. Dobra, chodź tu Pazdan, chodź Pazdan, chodź, na spokojnie. Idziemy po hat-tricka dla ciebie i tak jest! 4-0, a Pazdan strzela hat-tricka, aż przeprosił za piękne wykończenie do pustej, patrzcie. <laughs> Tak czekałem, czekałem i się doczekałem. Może z lewej nogi. Pazdan! No co gość robi? Patrzcie, jakie to jest wykończenie. Ja wiem, że jest trochę wybustowany przez to plus 10 treningu, ale teraz było odczuwalne 5 gwiazdek słabszej nogi. Cóż, w ogóle nie jeden napastnik w taki sposób nie wykończy, jak właśnie zrobił to teraz Pazdan i chyba będzie rage quit. No musi być rage quit. Jeszcze raz sam na sam będzie miał Pazdan. Musisz to strzelić. Pazdan! Gość ma takie wykończenie, że po prostu ja się zastanawiam, czy zamiast legend to sobie Pazdana nie wpuszczać po prostu z ławki. 6-0, to jego piąta bramka. Czyżby podwójny hat-trick? Patrzcie na to. Pazdan przyjmuje, podchodzę, strzelam, 7-0, a to był zbustowany bramkarz, <laughs> naprawdę dobry skład mojego przeciwnika. 7-0, 6 bramek Pazdana, biorę w ciemno. No i w tym momencie to on już nie wytrzymał, aczkolwiek jestem ciekaw, czy Pazdanem strzeliłbym jeszcze 9 bramek. No cóż, 10-0 ocena Pazdana. Bruma, Martins, oni robią całą robotę, piłeczki latają do Pazdana, a ten robi to, co potrafi najlepiej w moim składzie, czyli musi wykończyć i to wszystko. No cóż, nie będę już się znęcał i masakrował moich przeciwników w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki krótki, fajny odcinek z Pazdanem na ataku wam się podobał. Polecam wam sobie po prostu tak pograć, pobawić się, bo to nie jest jakaś mega droga karta, a naprawdę przyjemność z grania nią jest niesamowita. Jeśli wrzucicie sobie go na atak, to gra się bardzo, bardzo przyjemnie. Dwie gwiazdki sztuczek troszkę przeszkadzają, ale ball rolla zawsze można wykonać. 5 gwiazdek słabszej nogi to jest coś, co w tej karcie podoba mi się najbardziej. No i te strzały, tak jak widzieliście, po dwóch spotkaniach 7 bramek, naprawdę świetny wynik. Bawcie się tą grą, bo od tego to jest, także jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. No i zachęcam tych, którzy jeszcze nie subskrybują, kliknijcie pod spodem, proszę, subskrybuj. Dzięki wielkie, do następnego.
Na koniec dzisiejszego odcinka pokażę Wam jeszcze mój kupon, jak sobie to złożyłem oczywiście na dzień dzisiejszy. No już powoli ligi się kończą, ale niektórzy jeszcze walczą o puchary i tak dalej, więc na to starałem się patrzeć. No i postawiłem sobie 5 spotkań, ogólnie za 50 zł, ten kupon do wygrania 432 zł. I zobaczmy, jak to się prezentuje. Jeśli chodzi o Ligę Włoską, Torino z Napoli, postawiłem na Napoli, które walczy o Ligę Mistrzów, więc no mam nadzieję, że uda im się wygrać. Mecz na wyjeździe, 1,50 kurs, naprawdę spoko. West Ham z Liverpoolem, tutaj postawiłem na Liverpool, tak jak widzicie. Później mamy Legię z Niecieczą. Postawiłem na to, że w tym spotkaniu Legia wygra co najmniej dwiema bramkami, także no może być ciężko, no ale mam nadzieję, że to wszystko wejdzie. 1,92 kurs, więc naprawdę bardzo spoko. Później mamy Feyenoord z Heraklesem. Feyenoord to spotkanie musi wygrać, żeby zdobyć mistrzostwo, o ile się nie mylę. Ale tutaj postawiłem tak asekuracyjnie, że po prostu w tym spotkaniu nie padnie więcej niż 4 bramki. Jak będą 4 bramki, wszystko wchodzi, jak będzie 5 bramek, no to wtedy już niestety nie. I ostatnie spotkanie, Bilbao gra u siebie, 1,48 kurs, oczywiście Liga Hiszpańska i tak to wszystko się prezentuje. Dajcie znać pod spodem, co sądzicie o tym kuponie, co według Was wejdzie, co nie wejdzie. Zobaczymy ostatnio zawsze znowu ten jeden mecz. No ci, którzy stawiają jakieś kupony, oczywiście pełnoletni tutaj do Was się kieruję, to wiedzą, o co chodzi. Ten jeden mecz to przeważnie nie wchodzi. Jeśli chodzi ogólnie o kupony, to pod spodem dla osób pełnoletnich ma też mój sponsor, czyli Fortuna, prezent, także zajrzyjcie po prostu w opisie, macie wszystko. No i to byłoby na tyle. Tym razem już się z Wami żegnam na pewno, także trzymajcie się, na razie, miłego oglądania. Jeśli patrzycie dzisiaj na jakieś spotkania, to życzę Wam spokojnej niedzieli, także na razie i piona.